Widziałem w niedzielę e, śniadanie Bogdana Rymanowskiego, tam był szef klubu Koalicji Obywatelskiej, mm, Zbigniew Konwiński, i on mówił o tym, że e, no przecież dzisiaj te duże partie to mają różne skrzydła i to takie nie tylko konserwatywne, liberalne, ale każdy się może w takim właśnie trochę stowarzyszeniu dobrych ludzi e, odnaleźć. No i w tej logice to przecież każdy może na taki pokład trafić. Takiej partii, która jest e, trochę liberalna, trochę socjalna, ma skrzydło mm, Barbary Nowackiej, ma skrzydło Donalda Tuska. Nie.
Każdy może trafić do Koalicji Obywatelskiej. Krzysztof Bosak, Jarosław Kaczyński,
Tak, ja myślę, że gdyby Krzysztof Bosak przyszedł i powiedział dzisiaj, e, e, tak, albo Zandberg to na pewno e, byłby przyjęty na zasadzie, no widzicie, nawet oni zrozumieli, że jej, ich krytykanstwo jest już bezsensowne.
Adrian Zandberg.
E, przytulenie Nowej Lewicy czy P S L-u to byłoby bez mrugnięcia okiem. Polski dwa tysiące pięćdziesiąt to nawet e, nie zauważono by, że, że, że jest wchłaniana. E, no trudniej byłoby z Bosakiem czy Zandbergiem, ale moim zdaniem to jest taka jeszcze jedna próba, jeśli ten duopol ma mieć sens, to jedna, jedyną tą furtką jest taka, że na ten pokład musi trafić jak najwięcej stowarzyszeń, ugrupowań, partii, partyjek z różnymi interesami, ale z pewnością, że do Sejmu wejdą.